Dobra, Jacek, jako pierwsze zadanie przepłyń sobie sto metrów, pięćdziesiąt metrów oburącz, ze zwróceniem uwagi na to, na czym pracowaliśmy na analizie.
Ze sprawnego chłopaka, który miał osiemnaście lat, nagle zostałem przywiązany do łóżka i jedyną rzeczą, którą byłem w stanie zrobić, to spojrzeć na ten sufit i nic więcej. Byłem całkowicie um, sparaliżowany i to było okropne. Jednego dnia chodzisz, biegasz, wspinasz się, jeździsz na rowerze, e, możesz wszystko, a drugiego dnia twoje życie wywraca się do góry nogami. To, co się stało, to był zbieg okoliczności, nieszczęśliwy skok na główkę, uszkodziłem sobie kręgosłup, no ale to był wypadek. Wypadki się zdarzają, trzeba się podnieść. E, tak naprawdę zwycięzcę poznaje się nie po tym, że wygrywa, ale po tym, jak pokonuje siebie, trudności, które spotyka, bo tych w życiu nam nie brakuje. E, ja się podniosłem, na wodę się nie obraziłem, a wręcz ją pokochałem, bo daje mi też w jakiś sposób wolność, bo schodzę z tego wózka, wchodzę do wody i jestem samodzielny, mogę się poruszać, czuję tą wodę, chłodzi mnie, ale jest też dla mnie szansą. Szansą na to, żeby się wybić, żeby osiągnąć e, sukcesy sportowe i przede wszystkim taką, taką wielką satysfakcją, e, że się nie poddałem, że pokonałem siebie.
To jest człowiek, który codziennie rano budzi się i nie ma problemów typu, czy zaspałem do pracy, czy nie zaspałem do pracy, tylko nie mogę wstać na swoje nogi, nie mogę poczuć rosy na trawie, nie mogę się przejść, nie mogę iść nawet do toalety, wszystko zabiera mu dużo więcej czasu, więc ten jego dzień musi być precyzyjnie poukładany i to jest, to jest coś, co trzeba dodatkowo podziwiać, bo znam wielu sportowców profesjonalnych, którzy nie podchodzą nawet w czterdziestu procentach tak profesjonalnie jak Jacek do tego, co, co on chce osiągnąć i, i do poprzeczki, jaką, jak wysoko sobie ją postawił. Wiesz, jednym ruchem dotyka ściany i się od razu obraca. Widzisz?
Raz, dwa. I tutaj już się obraca. Widzisz? Głowa jak jest skierowana w kierunku ściany. Nie cały czas na sufit, tylko głowa jest w kierunku ściany. Przerzuca ciało. Tak robi to wszystko dużo dynamiczniej.
To moje zgrupowanie, które jest pierwsze po Mistrzostwach Europy. Mam je dobrze jeszcze przygotować pod kątem Igrzysk Paralimpijskich w Rio. Jestem tutaj, aby ćwiczyć głównie technikę, tak żeście Państwo widzieli. Są to dwa treningi dziennie. Trenujemy około kilometra do tysiąca dwustu metrów. Ale to jest tylko jeden etap. Drugim etapem to są ćwiczenia w terenie, głównie po górach, żeby wyrobić sobie wytrzymałość. Sprawdziło się to w przypadku naszych piłkarzy pod wodzą trenera Kazimierza Górskiego. Sprawdziło się wielokrotnie Justynie Kowalczyk i mam nadzieję, że mi się sprawdzi.
Dobrze. Moim zadaniem jest przygotować Jacka do tego, żeby, żeby ten medal był. Fizycznie mamy opracowany tak plan, żeby był w szczycie swojej formy akurat w momencie, kiedy będzie startował. Ale do samego startu jest potrzebnych jeszcze kilka puzli tej, tej układanki, typu podejście psychiczne, ale też współpracujemy z Asią Budzisz, która jest świetnym psychologiem właśnie, która też była pływaczką, startowała na Igrzyskach Olimpijskich. E, współpracujemy z kliniką i z rehabilitantami, którzy są partnerem Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Więc to jest masa ludzi, to jest zespół, to jest jak taki garaż Formuły jeden, a on jest naszą Formułą jeden.
Stawiam sobie cel jeden. Poprawić własne rekordy, być w gronie zwycięzców, wygrać z losem, zdobyć medal, jak Bóg da oczywiście, ale przede wszystkim popłynąć najszybszy wyścig swego życia.
dwadzieścia metrów, kolejny raz. To zobacz, to gdzie się wygrywa, pierwsza piętnastka, jesteś pozamiatany.